Dzień dobry, kochani! Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w naszej serii spotkań, na której rozmawiamy o tym, czego możemy się nauczyć z baśni i bajek. Dziś jest nasze trzecie spotkanie. Jeśli nie widzieliście dwóch poprzednich części, to serdecznie zapraszam Was do ich obejrzenia. A na dzisiejszym spotkaniu zajmiemy się bajkami i filmami animowanymi, które opowiadają o tym, co jest bardzo, bardzo cenne i bardzo ważne. A są to rzeczy tak cenne, że właściwie można o nich powiedzieć, że są jak skarb. Skarb, który daje wiele szczęścia. Kto taki skarb posiada, jest bardzo, bardzo szczęśliwy. Moi drodzy, aby odnaleźć skarb, zazwyczaj potrzeba do tego mapy. Mapy, która nas do niego zaprowadzi. A dziś naszą mapą będą książki i filmy. Tak, to książki z bajkami oraz filmy animowane dla dzieci, niczym mapy, będą nas dziś prowadzić do tego, co cenne i ważne. Zacznijmy od baśni, którą czytałam Wam na naszym poprzednim spotkaniu, o rybaku i złotej rybce. Pamiętacie? W tej baśni możemy odnaleźć odpowiedź na pytanie, czy pieniądze są w życiu najważniejsze? A jeśli nie one, to co jest tak naprawdę ważne i cenne? Jak pewnie pamiętacie, ta baśń opowiada historię biednego rybaka i jego żony. Po złapaniu przez rybaka zaczarowanej złotej rybki, jego żona kazała mu iść nad brzeg morza i zażądać od rybki spełnienia życzenia za to, że rybak darował jej życie i wypuścił ją do wody. Żona rybaka najpierw zażyczyła sobie pięknego domu. Rybka spełniła jej życzenie, ale wtedy kobieta zażądała zamku. Rybka znów spełniła jej życzenie, ale po krótkim czasie żona rybaka znów zmieniła zdanie i tym razem zażądała, by rybka uczyniła ją królową. I to życzenie rybka spełniła. Ale żonie rybaka wciąż było mało i zachciało jej się, by być cesarzem.
A gdy nim została i miała już wielką władzę i bogactwa, niestety wciąż było jej mało i zażądała, by rybka uczyniła ją Bogiem. Tego było już za wiele. Na końcu historii została z niczym, wróciła do swojego starego życia jako biedna żona rybaka w małej swojej dawnej chatce. Historia tej zachłannej kobiety pokazuje nam, co jest w życiu naprawdę ważne. Pieniądze i bogactwa wcale nie są najważniejsze. Najważniejsze jest to, by człowiek umiał cieszyć się i doceniać to, co ma. A jeśli nie potrafimy się cieszyć tym, co mamy, tylko chcemy wciąż więcej i więcej, na przykład pieniędzy, to nadal nie będziemy zadowoleni i szczęśliwi, bo to nie pieniądze dają szczęście i nie one są w życiu najważniejsze. Moi drodzy, a teraz porozmawiamy o kolejnej bajkowej historii, z której możemy dowiedzieć się, co jest naprawdę ważne i cenne. Ta historia opowiada o przygodach pewnego zielonego bohatera. Tak, zielonego. Zielonego jak, jak, jak ogr. Tym bohaterem jest Shrek. Znacie ten film? Hmm? Jak widzicie, Shrek nie był człowiekiem, tylko ogrem. Mieszkał w krainie, gdzie żyło wiele różnych bajkowych stworzeń, także magicznych. Żyły tam baśniowe księżniczki, dobre wróżki, smoki, kot w butach, krasnoludki, Pinokio, magicznie ożywione pierniczki i gadające zwierzęta. Mimo że Shrek miał dobre serce, przez to, że był ogrem, ludzie bali się go i uważali za potwora. Byli dla niego bardzo niemili i dokuczali mu, a pewnego dnia chcieli nawet napaść na niego z widłami i wyrzucić go z krainy. I to tylko dlatego, że był inny i wyglądał inaczej niż ludzie. Shrek dobrze wiedział, że ludzie go nie akceptują i nie chcą mieć z nim nic wspólnego. Dlatego postanowił odciąć się od wszystkich i żyć sam samiuteńki w swojej chatce na bagnach. A że wszyscy uważali go za brzydala i potwora, czasem straszył ich, żeby już dali mu święty spokój. Wciągnięty w wir przygód, Shrek poznał wreszcie dwójkę wspaniałych przyjaciół, gadającego osła i kota w butach, którzy dostrzegli jego dobre serce. Mając przyjaciół, Shrek nie był już samotny i stał się bardziej radosny. Ale podczas pierwszej wielkiej przygody Shreka i osła, Shrek poznał kogoś jeszcze.
Poznał piękną księżniczkę Fionę. Księżniczka w odróżnieniu od innych wcale się go nie bała i wcale nie uważała go za potwora. Wręcz przeciwnie, traktowała go zupełnie zwyczajnie. A po pewnym czasie oboje nie tylko bardzo się polubili, ale nawet zakochali się w sobie nawzajem. W trakcie ich wspólnej przygody okazało się, że księżniczka Fiona ukrywa pewną tajemnicę. Kiedyś został na nią rzucony zły czar, przez który piękna za dnia dziewczyna nocą zamieniała się w, w ogra, w ogra. Początkowo Fiona nie akceptowała swojego wyglądu ogrzycy. Uważała, że w takiej postaci jest wstrętna i nikt jej takiej nie pokocha. Ale po poznaniu Shreka zrozumiała, że ani jej wygląd, ani jego wygląd nie jest najważniejszy. Ważne jest to, że się szczerze pokochali i chcą być razem. Historia Shreka pokazuje nam, że wcale nie jest najważniejsze to, jak ktoś wygląda. Najważniejsze jest to, jaki ktoś jest w środku, bo to nie uroda jest najcenniejsza, tylko dobre serce i piękne cechy charakteru. Shrek nie wyglądał może jak przystojny książę z bajki, ale był oddanym, opiekuńczym przyjacielem i wspaniałym, kochającym mężem dla Fiony. Był dobry, czuły, opiekuńczy, odważny i sprawiedliwy. Przykład Shreka uczy nas, że nie powinniśmy oceniać ludzi po tym, jak wyglądają, bo to nie wygląd jest najważniejszy, tylko to, jaki ktoś jest w środku, w sercu. Kochani, a teraz zrobimy sobie chwilkę odpoczynku od bajek i trochę się pobawimy. Przygotowałam dla Was zabawę sprawdzającą Waszą spostrzegawczość. Oto dwa obrazki, które, choć bardzo podobne, jednak trochę się od siebie różnią. Przyjrzyjcie im się uważnie i spróbujcie znaleźć wszystkie różnice między tymi dwoma obrazkami. I jak Wam poszło? Hmm? Myślicie, że odnaleźliście wszystkie szczegóły różniące te obrazki? Oto one. Spójrzcie i sprawdźcie. Spróbujcie poćwiczyć znajdowanie różnic na jeszcze jednym obrazku. Oto on.
I jak Wam poszło? Hmm? Sprawdźmy, czy odnaleźliście wszystkie różnice. Oto one. Moi drodzy, wróćmy teraz do książek i filmów, w których bajkowi bohaterowie pokazują nam, co jest naprawdę ważne i cenne. Czy znacie film animowany Merida Waleczna? To opowieść o królewnie Meridzie, córce szkockiego króla Fergusa i jego żony, królowej Elinor. Merida miała też trzech młodszych braci, ich też widzicie na tym obrazku. Król Fergus był bardzo szanowany i miał wielkie zasługi dla kraju, ponieważ zjednoczył skłócone ze sobą klany Szkocji. I aby utrzymać pokój między klanami, miał wydać swoją córkę Meridę za mąż za syna jednego z przywódców pozostałych klanów. A o tym, który z chłopców zostanie mężem Meridy, miał zadecydować turniej, w którym synowie wodzów staną ze sobą do rywalizacji. A co na to wszystko Merida? Otóż Merida wcale nie chciała jeszcze wychodzić za mąż, a już na pewno nie za nieznanego sobie chłopaka, którego wcale nie kocha. I strasznie złościła się na rodziców, że nikt nie pyta jej o zdanie i że rodzice decydują za nią i że, i że musi postępować zgodnie z tradycją, bo jest królewną i tego się od niej wymaga. I że jej mama, królowa, każe jej zachowywać się porządnie, jak na dziewczynkę i królewnę przystało, kiedy ona wolałaby bawić się, jeździć konno, wdrapywać na drzewa i strzelać z łuku. Merida czuła, że chodzenie w pięknej sukni królewny i robienie nudnych rzeczy, jakie robią królewny, na przykład haftowanie, nie jest dla niej. Czuła, że woli przeżywać przygody, robić ciekawe rzeczy, odkrywać świat, bronić innych przed niebezpieczeństwem, trochę jak, trochę jak rycerz. Tak, ona czuła się bardziej dzielnym rycerzem niż strachliwą, delikatną królewną. Ale jej mama, królowa, uważała, że Merida musi zachowywać się odpowiedzialnie i robić to, czego się oczekuje od królewny, że powinna zrezygnować z zabawy, tylko zabrać się porządnie do nauki dworskich manier, haftowania, gry na lutni i tak dalej.
Po wielkiej kłótni z mamą Merida uciekła z zamku. Kiedy jechała konno przez las, dotarła do pewnego magicznego miejsca, w którym spotkała dziwne niebieskie ogniki. Ogniki zaprowadziły ją do starej chatki, w której mieszkała zabawna czarownica. Merida zapłaciła czarownicy za to, by za pomocą magii odmieniła królową w taki sposób, żeby już dała Meridzie spokój. Czarownica wyczarowała więc magiczne ciastko, które królewna miała podać do zjedzenia swojej mamie. A gdy to się stało i czar zadziałał, królowa, królowa zamieniła się w niedźwiedzia. Niestety, jak tylko zorientowano się, że w zamku jest niedźwiedź, nikt nie chciał słuchać wyjaśnień Meridy, tylko wszyscy chcieli niedźwiedzia zabić. Nie wiedzieli, że to magicznie przemieniona królowa. Merida była przerażona tym, co zrobiła i zrozumiała, jak wielki popełniła błąd. Musiały uciekać razem z mamą z zamku, by ratować życie królowej przemienionej w niedźwiedzia. Udało się do czarownicy, by ta odczyniła czar, ale nie zastały jej w domu. Zamieszkały więc razem w lesie i zastanawiały się, co robić dalej. Merida zaczęła opiekować się swoją mamą, która nie potrafiła poradzić sobie poza zamkiem. Nagle okazało się, że wszystkie umiejętności Meridy, które do tej pory nie interesowały jej mamy, są bardzo przydatne. Merida potrafiła rozpalić ogień i złowić ryby na obiad. Wiedziała, jakie leśne owoce są jadalne, a które trujące. Umiała zbudować schronienie i znaleźć czystą wodę do picia. Zwykła królewna tego wszystkiego by nie potrafiła. Wtedy królowa zrozumiała, że nie doceniała swojej córki i nie doceniała, jak wiele można się nauczyć, przeżywając przygody. Kochani, jeżeli widzieliście film Merida Waleczna, to wiecie, co było dalej. Ale jeśli nie widzieliście, to gorąco Was zachęcam do jego obejrzenia. Ja nie zdradzę, jak się kończy, musicie to sami zobaczyć. Powiem Wam tylko, że dzięki swoim przygodom Merida i jej mama zrozumiały, co jest w życiu naprawdę ważne. Ważne jest to, żeby w rodzinie wszyscy ze sobą szczerze rozmawiali i bardzo uważnie wzajemnie się słuchali. Żeby każdy członek rodziny, także dziecko, mógł opowiedzieć, co czuje, czego chce, o czym marzy, albo czego się boi, czy czego nie chce. Zobaczcie, zanim wydarzyła się cała przygoda z przemianą królowej w niedźwiedzia, Merida często kłóciła się z mamą. Czuła, że mama w ogóle jej nie słucha i nie liczy się z jej zdaniem.
Królowa oczekiwała, że jej córka będzie robić to, czego ona od niej chce i w ogóle nie myślała o tym, czy Merida będzie przy tym szczęśliwa. Każda z nich chciała czegoś zupełnie innego, więc się kłóciły. Dopiero kiedy trafiły razem do lasu i zaczęły spędzać ze sobą dużo czasu, zaczęły też uważnie słuchać się nawzajem i szczerze ze sobą rozmawiać. A to bardzo je do siebie zbliżyło i spowodowało, że wreszcie udało im się dogadać tak, że obie były zadowolone. Kochani, a teraz znów zrobimy sobie chwilę przerwy na zabawę. Za chwilę pokażę Wam zdjęcia dzikiego lasu, w którym poukrywały się różne leśne zwierzęta. Waszym zadaniem będzie jak najszybciej odnaleźć na zdjęciu te zwierzaki, o których powiem. Uwaga! Gdzie na obrazku znajduje się sowa? Hmm? Podpowiem Wam, że sowy są aż dwie. Jedna siedzi tutaj, a druga tu. Gdzie na tym obrazku chodzi sobie jeżyk? Jest tutaj, na ścieżce. A gdzie na obrazku znajduje się mały ptaszek kowalik? Podpowiem Wam, że ma niebieskie piórka i żółty brzuszek. Jest tutaj. A gdzie ukryła się sarenka? Jest tutaj. Jak Wam poszło? Hmm? Poćwiczmy sobie na jeszcze jednym obrazku, ale teraz będzie trudniej. Uwaga! Gdzie na obrazku znajduje się tygrys? Jest tutaj. Widzieliście go od razu? A gdzie na obrazku jest zajączek? Jest tutaj. Gdzie na obrazku jest małpka? O, jest tu. A gdzie na obrazku znajduje się kotek?
O, tutaj na górze. No to jeszcze spróbujmy znaleźć na obrazku wilka. Jest tutaj. Moi drodzy, na sam koniec opowiem Wam jeszcze jedną, ostatnią historię, która pokazuje nam, co jest naprawdę ważne i cenne. Czy znacie film Vaiana Skarb Oceanu? Hmm? Vaiana mieszkała na wyspach Motunui, leżących pośrodku oceanu. Była córką wodza plemienia. Od dziecka czuła silną więź z oceanem, ale wiedziała, że nie wolno jej nigdy wypłynąć na dalekie wody, ponieważ w jej plemieniu bardzo obawiano się niebezpieczeństw, które czekają na oceanie. Kiedy Vaiana była malutka, babcia opowiedziała jej legendę o bogini Te Fiti, która stworzyła całą naturę, a następnie położyła się do snu, zamieniając się w piękną zieloną wyspę. Wtedy zjawił się półbóg Maui i ukradł serce Te Fiti, by zdobyć jej moc. Niestety potem serce przepadło gdzieś w oceanie i zaginęło. A wtedy na świecie zapanowało zniszczenie, które opanuje całą ludzkość. Legenda głosiła też, że kiedyś zjawi się bohater, który odnajdzie półboga Maui i razem zwrócą serce bogini, by uratować świat. Vaiana już jako duża dziewczynka została wybrana przez ocean, by zwrócić serce bogini. Czyżby to ona była naprawdę tym bohaterem? Ocean przekazał jej serce, które było zamienione w kamień. A Vaiana postanowiła wyruszyć na łodzi na wielką wodę i odnaleźć półboga Maui, by wspólnie naprawili jego błąd, zwrócili serce Te Fiti i uratowali świat. Ale od początku podróży Vaiana napotykała na same przeszkody. Najpierw prawie utonęła, gdy próbowała wypłynąć łodzią na otwarty ocean. Potem nie potrafiła przekonać odnalezionego Maui do wspólnej wyprawy. A jeszcze później ich łódź została napadnięta przez stworki, które też chciały posiąść serce Te Fiti. A gdy wreszcie Vaiana i Maui dotarli na wyspę, gdzie mieli zwrócić serce, zaatakował ich olbrzymi ognisty potwór, którego nie byli w stanie pokonać. Przegrali walkę, a potwór zniszczył ich magiczną broń.
Wtedy Maui stracił wiarę zarówno w siebie, jak i w swoje nadludzkie umiejętności i odszedł, zostawiając Vaianę samą w łodzi na środku oceanu. Czy myślicie jednak, że w takiej sytuacji dziewczynka się poddała? O nie, nie poddała się. Vaiana postanowiła tak długo próbować ominąć potwora i dostać się na wyspę, aż wreszcie jej się to uda. Nawet gdy została z tą misją zupełnie sama, chciała próbować dalej. I wiecie co? Po wielu, wielu trudach i kolejnych przygodach w końcu jej się to udało. Ale nie zdradzę Wam, jak do tego doszło. Musicie obejrzeć ten film sami, jeśli jeszcze go nie znacie. Historia Vaiany opowiada o tym, że wcale nie jest najważniejsze, żeby zawsze mieć sukcesy i żeby zawsze wygrywać. Tak naprawdę ważne jest to, żeby się nie poddawać, gdy coś nam się nie uda, gdy spotka nas porażka. Przecież każdy z nas czasem przegrywa. Każdemu z nas czasem coś się nie udaje. Tak samo dzieciom, jak i dorosłym. I to zupełnie, zupełnie normalne. Najważniejsze, by w sytuacji porażki się nie poddawać, tylko próbować jeszcze raz. Kochani, to już koniec naszego dzisiejszego spotkania. Dziś dowiedzieliśmy się, że najważniejsze i najcenniejsze wcale nie są pieniądze, uroda czy sukcesy. Od pieniędzy cenniejsze jest to, by człowiek umiał cieszyć się tym, co ma, nawet jeśli nie ma zbyt wiele. Od urody ważniejsze jest to, by ktoś miał piękne cechy charakteru i był dobrym człowiekiem. A od sukcesów ważniejsze jest to, abyśmy się nie poddawali, jeśli czasem przegramy, jeśli czasem coś nam się nie uda. Bo przecież nie zawsze się wygrywa i nie zawsze wszystko może się nam udawać. Cieszę się, że już po raz trzeci byliście tu ze mną i gorąco zapraszam Was, zapraszamy Was na kolejne zajęcia. Do zobaczenia! Cześć!